A teraz czas na ćwiczenia z nowo poznaną spółgłoską miękką ni. Czy macie już przygotowane Wasze zeszyty ćwiczeń na stronie 14? Super. No to proszę bardzo, patrzycie, po lewej stronie jest spółgłoska miękka ni, zmiękczona przez kreskę. Czytamy wyrazy, które znajdują się pod ilustracjami. Koń, słońce, cień. Teraz Twoim zadaniem będzie zapisanie w pierwszej liniaturze nowo poznanej spółgłoski miękkiej, następnie przeczytanie wyrazów, które znajdują się tutaj i zapisanie tych wyrazów w liniaturze poniżej. Proszę, wykonaj to ćwiczenie. Jak już wykonasz, będziesz mógł przejść razem ze mną do kolejnego ćwiczenia. Myślę, że już możesz posłuchać polecenia ćwiczenia pierwszego. Popatrz na wzór schematu z wpisanym wyrazem. To jest ten wzór. Wyraz jeleń. Następnie dopasuj wyrazy z ramki do podanych niżej schematów. Zapisz te wyrazy i wklej odpowiednie obrazki. Obrazki oczywiście znajdziesz w swojej wyklejance. Bardzo proszę, spróbuj to ćwiczenie zrobić samodzielnie. Ja w międzyczasie uzupełnię to ćwiczenie, żebyś mógł zobaczyć, czy dobrze dopasowałeś odpowiednie wyrazy do odpowiednich schematów. Pamiętaj również o tym, że jak już dopasujesz, wkleisz obrazek, to tu jeszcze musisz w liniaturze zapisać te wyrazy. A więc teraz wyłącz film i wykonaj ćwiczenie.
Proszę bardzo, teraz możesz sobie sprawdzić, czy dobrze zrozumiałeś polecenie i czy dobrze wykonałeś ćwiczenie pierwsze. Jeśli tak, to przechodzimy do ćwiczenia drugiego. Polecenie ćwiczenia drugiego jest następujące. Co przedstawiają rysunki? Wypowiedz głośno ich nazwy. Otocz niebieską pętlą te rysunki, w których nazwach ni słychać w środku, a zieloną te, w których nazwach ni słychać na końcu. No i uwaga, co to jest? Pień, łańcuch, słońce, kaczeńce, grzebień, koń. Super. Pamiętacie, niebieska pętla jest do tych wyrazów, które mają w środku. Uwaga, a więc w środku ma głoskę ni łańcuch. Co jeszcze? Kaczeńce. Co jeszcze? Słońce. Super. A na końcu głoskę ni ma pień, grzebień oraz koń. Bardzo proszę, wyłączcie film i wykonajcie poprawnie to ćwiczenie. Jak uruchomisz film, to możesz sprawdzić, czy dobrze zapamiętałeś to, co robiliśmy. No i teraz czas na zadanie pracy samodzielnej. Będzie to ćwiczenie trzecie. Proszę, żebyście uzupełnili zdania wyrazami wybranymi z ramki. Czy do każdego zdania pasuje tylko jeden wyraz? Zastanów się nad tym, ale ty oczywiście, jeśli będzie inaczej, musisz wybrać tylko jeden. Następnie popatrzcie, jest jeszcze kropeczka. Macie wybrać jedno zdanie i napisać je z pamięci w zeszycie. Sprawdź potem, czy jest napisane bezbłędnie. Pamiętacie o tym, jak pisaliśmy z pamięci? Dobrze popatrz na wybrane swoje zdanie, a następnie zakryj to zdanie, zapisz, potem odkryj to zdanie i sprawdź, czy nie masz błędów. Jeśli pojawią się jakiekolwiek błędy, proszę, popraw je.
Do zobaczenia na kolejnych zajęciach.